Pojedziemy tramwajem do sali zabaw.
Dobrze, uwaga. Powiedz mi jeszcze raz, Tomku, jak ty się nazywasz pełnym zdaniem? Przedstaw siebie i mnie.
Nie.
No przedstaw, jak ty się nazywasz.
Teraz zaczynamy zajęcia.
Tak, ale ja jeszcze proszę, żebyś mi powiedział, jak ty się nazywasz, co my tutaj uzupełniliśmy.
I uzupełniliśmy kalendarz.
Szybciutko. Jak? Tak, ale powiedz mi, jak ty się nazywasz, pełnym zdaniem.
Ja nazywa się Tomek Curyło, a ty nazywasz się pani Magda.
Doskonale, brawo. A powiedz mi jeszcze, czy ty wiesz, bo teraz będą zajęcia przy stoliku. Jak skończymy pracować przy stoliku, to gdzie jedziemy?
Do sali zabaw.
A czym jedziemy do sali zabaw?
Z tramwajem.
Czy ty chcesz jechać do sali zabaw?
Jedziemy na wycieczkę do sali.
<laughs> Do sali zabaw, tak, ale poczekaj, bo ja się pytam, czy ty chcesz tam jechać? Tak czy nie?
Do sali zabaw.
Ale chcesz jechać?
Tak.
Tak? Cieszysz się? Dobrze, a powiedz mi jeszcze, co się będzie działo potem? Po sali zabaw wrócimy tutaj i co będzie dalej? Gdzie pojedziesz?
Do sali zabaw.
Dobrze, wiemy, pojedziemy najpierw do sali zabaw, a potem wrócimy tutaj i kto będzie na ciebie czekał?
Mama.
Mama, i gdzie pojedziesz z mamą potem?
Do domu.
No do domu, jasne. Pasuje?
Tak.
Odpowiada ci taki dzień?
Tak.
Cieszysz się?
Tak.
No to przybij piątkę. I zaczynamy nasze
Zanaj.